Natomiast samolot zbudowany z materiałów współczesnych, z wykorzystaniem duraluminium, kompozytów szklanych, węglowych, napędzany współczesnym silnikiem. Obecnie kończę pracę przy uruchomieniu konwersji silnika 150-konnej Hondy. Oczywiście te samoloty nie miały silników na wtrysku, nie będzie miał, ale to współczesność wymaga takich zastosowań. Co więcej, samolot stacjonuje na stałe na lądowisku Stara Wieś. Polecam profil Latające Repliki na Facebooku, gdzie opowiadamy o tym, nie tylko tym, ale i innych samolotach. Co robimy, gdzie jesteśmy, gdzie się pokazujemy, gdzie latamy. Po 16, kilka lub kilkanaście minut pokażemy się w powietrzu, w miarę dyskretnie, nie nad głowami, ale nad doliną, blisko obiektu, dwoma replikami Newportów. Kolega już czeka, przygotowuje samoloty. Ja będę musiał wrócić, przebrać się i wybieramy się tutaj powietrze trochę Państwu włączyć.
Panie Krzysztofie, bo pan tak pięknie opowiadał o tym samolocie, ale u pana, skąd taka pasja, skąd to się wzięło, ile lat to trwa i tak naprawdę to kto panu zaszczepił taką miłość do samolotów i to tylko samoloty historyczne, czy również współczesne?
Moja historia jest dość długa, bo już jako gówniarz, jako młody chłopiec wybiegałem na górkę za domem, a wtedy były to takie czasy, gdy z Krosna na trasy wylatywały biesy z tamtego lotniska, które jest za moimi plecami. Później modele do sklejania, mały modelarz, samodzielnie budowane modele również z kawałków drewna i inne. Potem modele latające, a potem szkoła. Technikum w Mielcu, które nauczyło mnie podstaw mechanicznych, podstaw technologii, podstaw budowania samolotów. Na tym bazuje cała moja pasja od 15 roku życia, ucząc się tej, pochłonąc tą wiedzę, potem ją powiększając, bo lotnictwo to jest taka dziedzina, w której oprócz nauczenia się jeszcze się potem trzeba ciągle douczyć. Długo w trudnych czasach, bo takie też w Polsce były, w czasach zmian byłem odcięty, ale nie od lotnictwa, bo to interesowało mnie ciągle. W okolicach 2000 roku zapadła decyzja w gronie kolegów, że zbudujemy sobie własne samoloty. Poszliśmy do Grzegorza Peszkę, porozmawialiśmy i po 4 latach mieliśmy swoje samodzielnie zbudowane samoloty. Oczywiście to nie były samoloty mojej konstrukcji, tylko Grzegorza. A potem już poszło. Jeden samolot to mało. Pojawiło się lądowisko, pojawił się hangar na lądowisku, lądowisko jest zarejestrowane z pełnymi papierami.
Budowa replik, bo w lotnictwie warto z jakiegoś powodu zaistnieć. Zwykłych szarych pilotów jest mnóstwo, ale repliki mało kto buduje, a szczególnie w Polsce. Może nawet w dużej części Europy ludzi zajętych budową replik jest niewielu. Pomyślałem, że warto w to wejść, bo to ciekawy temat, a latanie w pilotce i w okularach i jeszcze z białym szalikiem ogromnie mnie cieszy. To jest najpiękniejsza strona lotnictwa. I tak to robię od kilkunastu lat.
Panie Krzysztofie, to jeszcze jeden temat. Dzisiaj spotykamy się z Panem tutaj w Szklanym Lniane. Ale na co dzień, tak od poniedziałku do piątku, bądź w inne dni, gdybyśmy chcieli z Panem się spotkać, pooglądać niesamowite egzemplarze, gdzie, jak do Pana trafić? Bardzo proszę.
Na co dzień jestem, pracuję, bo zarabiam z lotnictwa, jestem i pracuję i spełniam swoją pasję na swoim lądowisku. Jest to lądowisko w Starej Wsi koło Brzozowa. Zapraszam, na Google'ach wszędzie jest zaznaczone, łatwo trafić, a poza tym przy drodze mała tabliczka, lądowisko biało-niebieska.
Drodzy Państwo, jeszcze raz, takie rzeczy, takie cuda nieplanowane dzieją się tylko w Szklanym Lniane. Ten przelot, no, bardzo naszego kalendarza dosłownie, drodzy Państwo, zawsze musi być ten pierwszy raz, więc ja bardzo proszę jeszcze raz, przygotujcie wszystkie ręce do góry. Telefony też możemy, z latarkami, chociaż ich widać nie będzie, ale drodzy Państwo, wszyscy razem, dziadkowie, wnukowie, babcie, ojcowie, mamy, wszyscy razem. Bardzo, bardzo gorąco pozdrawiamy pana Józefa, który zatacza drugi krok nad Szklanym Lniane. I drodzy Państwo, zaczynamy już teraz. Gorąco, gorąco pozdrawiamy pana Józefa. Gorąco pozdrawiamy, machamy, drodzy Państwo, machamy i bardzo dziękujemy panu Józefie. Nie wiem, czy Państwo widzieliście, ale pan Józef wam też pomachał, bo pochylił się troszkę w lewo, troszkę w prawo. Ale mówię, decyzję odnośnie dokładnego przelotu podejmuje pan Krzysztof, będąc już tam w samolocie, ale... Zawrócą! Ale to był piękny przelot, drodzy Państwo, tego jeszcze nie było. Rączka w górze, telefony w jednej ręce, w drugiej ręce machamy. Machamy, kochani, pozdrawiamy pana Krzysztofa. Tak jest, jego przyjaciela. Machamy, machamy gorąco. Jeszcze raz, kochani, pozdrawiamy, pozdrawiamy, machamy serdecznie. Pan Krzysztof Cwynar i jego przyjaciel. Pozdrawiamy, machamy.
Machamy, machamy bardzo mocno! Pozdrawiamy was! Pozdrawiamy! I lecą jeden za drugim, jeden nad drugim. I machamy, machamy, kochani, machamy! Latające repliki!